Witam, oferta sprzedaży bezwypadkowego Toyota Avensis. Auto z najlepszym motorem benzynowym jeden osiem. Auto jest bezapelacyjnie bezwypadkowe. Można to zweryfikować na miejscu. Podaję V I N do weryfikacji. Przebieg zaledwie osiemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. W pełni udokumentowany książką, T I F-em. Przebieg w aucie jest oryginalny. Auto jest również bezwypadkowe, zadbane, nieskortowane od spodu ani na zewnątrz. Jak przystało na ten przebieg, auto bardzo ładnie wygląda. Na masce, na zderzakach nie ma odprysków, bo na tym, na ten przebieg nie może być. Szyby wszystko oryginalne. Auto bardzo ładne. Miało lakierowany tylko wyłącznie jeden element, który jest w drugim lakierze. Poza tym jest, jest, jest oryginalny. Jak przystało na ten przebieg, wnętrze czyste, ładne, nieponiszczone, minimalne ślady użytkowania. Kamera cofania, klimatronik sprawny, grzane fotele, tempomat, skórzana kierownica. Także jak na wersję benzynową, bardzo dobra wersja wyposażenia. Technicznie auto w stu procentach sprawne. Dzięki temu przebiegowi auto posłuży na wiele, wiele lat. Bo tego typu aut z takim przebiegiem oryginalnym, udokumentowanym jest naprawdę niewiele. Można powiedzieć, że to jest nowy, używany samochód. Tak jak powiedziałem wcześniej, auto absolutnie bezwypadkowe. Jeden element w aucie był lakierowany. Poza tym jest ta lutka oryginalna. Wszędzie na wszystkich elementach na lakierze około dziewięćdziesięciu stówki, w zależności jak nam pokaże miernik lub jak ustawimy. Mamy wszędzie stówka.
siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto dziesięć. Coś źle przyłożyliśmy, ale mamy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, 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 dziewięćdziesiąt, sto dziesięć, sto dwadzieścia. Także auto jest praktycznie całe oryginalne, między osiemdziesiąt a sto dziesięć. Tylnia klapa miała wgniotkę, mogę podesłać zdjęcia, jak to wyglądało. Poza tym jest całe oryginalne.